No dobra, moje drogie inwestycyjne gruchacze, siadajcie wygodnie, bo zaraz wam wyłożę kawę na ławę, a właściwie to przeleję wam do głów trochę płynnego złota, zanim znowu utopicie oszczędności życia w kryptoprojektach o nazwie Wściekły Chomik. Dzisiaj bierzemy na warsztat Business Development Companies, czyli w skrócie BDC. Jeśli myśleliście, że to nazwa nowej choroby wenerycznej, to gratuluję. Wasza wiedza finansowa jest na poziomie temperatury w lodówce. Zaczynamy od segmentu pierwszego, czyli historii i fundamentów tego cyrku. Cofnijmy się do 1980 roku. Wtedy to mądre głowy w amerykańskim kongresie stwierdziły, że czas na mały lifting ustawy o spółkach inwestycyjnych z 1940 roku. Cel był prosty. Trzeba było jakoś pomóc tym wszystkim firmom tak zwanego middle marketu, które dla wielkich banków inwestycyjnych były tak interesujące jak zeszłoroczny śnieg. Mówimy o przedsiębiorstwach, które generują przychody w przedziale od 10 milionów do nawet 1 miliarda dolarów. W Polsce nazwalibyśmy to takim Januszeksem na sterydach. Gość nie handluje już tylko paletami pod Grójcem, ale ma trzy fabryki i własną flotę helikopterów. A mimo to na Wall Street nikt nie chce mu podać ręki. I tu wchodzą BDC, cali na biało, chociaż pod spodem mają garnitury skrojone pod szybki zysk. To jest tak zwana demokratyzacja rynku pożyczek prywatnych, czyli private credit. Kiedyś, żeby wejść w taki biznes, musiałeś mieć na koncie miliony dolarów i nazwisko kończące się na Feller, albo przynajmniej znać kogoś, kto pije szampana na śniadanie. Dzisiaj, dzięki BDC, każdy z was, siedząc w kapciach przed komputerem, może sobie kupić akcje na giełdzie w Nowym Jorku czy na Nasdaqu i stać się udziałowcem wielkiego portfela pożyczek dla realnej gospodarki Stanów Zjednoczonych, której nie uświadczycie w indeksie S&P 500. To jest taki finansowy most, który pozwala wam czerpać profity z firm, o których nikt nie słyszał, ale które trzymają cały ten amerykański Majdan w ryzach. Teraz najważniejsze, dlaczego to jest taka maszyna do robienia pieniędzy? Słuchajcie uważnie, bo to jest majstersztyk konstrukcji podatkowej zwanej REIT, czyli Regulated Investment Company. To jest takie finansowe perpetuum mobile, które działa na zasadzie przepływu. W skrócie, spółka nie płaci tego całego haraczu na poziomie korporacyjnym, który w normalnych warunkach pożerają strażnicy wspólnego koryta w urzędach. Aby jednak utrzymać ten przywilej i nie zostać oskubanym, BDC muszą spełniać rygorystyczne warunki, które dla nas, inwestorów, są jak pasy bezpieczeństwa w rajdówce. Po pierwsze, wymóg dystrybucji 90%. Tak, dobrze słyszycie? Spółka ma prawny obowiązek wypłacać wam co najmniej 90% swojego zysku podlegającego opodatkowaniu w formie dywidend. To dlatego te firmy to prawdziwe potwory dywidendowe, a nie jakieś sknerusy, które trzymają kasę w skarpetach na rozwój, z którego i tak nic nie wynika. Po drugie, wymóg dywersyfikacji. Co kwartał ktoś zagląda im w papiery i sprawdza, czy nie postawili wszystkiego na jedną kartę. Co najmniej 50% aktywów musi składać się z gotówki, papierów rządowych lub innych bezpiecznych instrumentów. Dodatkowo, inwestycja w jednego delikwenta nie może przekraczać 5% wartości portfela, ani dawać więcej niż 10% głosów. To chroni nas przed sytuacją, w której jeden prezes wizjoner USA postanowi przepalić cały hajs na farmę jednorożców. No i na deser struktura kwalifikowanych aktywów. Co najmniej 70% kasy musi siedzieć w tak zwanych kwalifikowanych aktywach, czyli głównie w prywatnych spółkach operacyjnych z siedzibą w Stanach Zjednoczonych. Zapomnijcie o spekulacjach na rynkach egzotycznych czy kupowaniu funduszy, które kupują inne fundusze. Tutaj kasa ma iść do realnego biznesu, który coś produkuje albo sprzedaje. Podsumowując ten pierwszy odcinek naszej telenoweli, BDC to takie wyspecjalizowane banki inwestycyjne dla mas, które dzięki sprytnym przepisom z 1980 roku pozwalają nam, zwykłym gruchaczom, Dobierać się do zysków, o których wasi rodzice mogli tylko pomarzyć, słuchając wolnej Europy. To jest realny dostęp do serca amerykańskiej gospodarki, zapakowany w pudełko z napisem brak podwójnego opodatkowania i obowiązkowa dywidenda. No, to tyle teorii na początek. W następnym segmencie powiem wam, jak te spółki wyciskają z dłużników ostatnie centy, żebyście wy mogli cieszyć się przelewami na konto. Nie idźcie nigdzie, bo dopiero się rozkręcamy. Partnerem odcinka jest XTB. Przygotowali bezpłatny raport na 2026 rok, gdzie macie czarno na białym, makro, waluty, akcje, surowce i kluczowe spółki. Wszystko, co trzeba, żeby nie wchodzić w nowy rok jak dziecko we mgle. A jak wpiszecie kod SOWKA, to dorzucają jeszcze darmowy kurs dla początkujących. Do tego handel bez prowizji do 100 tysięcy euro obrotu miesięcznie. Link jak zwykle w opisie. I szybka wrzutka na koniec. Do końca stycznia leci promocja noworoczna na Investing Pro. Z moim linkiem macie 70% zniżki, pełne dane, wyceny, wskaźniki, własny inwestycyjny AI i inne bajery dla tych, którzy wolą liczby niż wróżenie z fusów. Link w opisie, kto chce narzędzie, a nie zabawkę. Lecimy dalej. Dobra, moje drogowe gruchacze, skoro już wiemy, że BDC to nie jest nazwa białoruskiego ciągnika, tylko elegancki wehikuł do wyciskania zielonych z amerykańskiego krajobrazu, to czas zajrzeć pod maskę tej maszyny. Zapnijcie pasy, bo teraz wchodzimy w segment drugi, czyli jak ta maszynka mieli hajs, czyli trzy filary dojenia rynku. Słuchajcie uważnie, bo model operacyjny tych spółek w 2026 roku jest bardziej wyrafinowany niż plan ucieczki twojego starego z imienin u cioci, zanim podadzą zimne nóżki. Te cwane bestie generują wartość dla nas, wielmożnych akcjonariuszy, poprzez trzy główne strumienie, które płyną szerokim korytem prosto do naszych portfeli. Filar numer 1, dochód odsetkowy, czyli absolutny fundament. To jest 80, a czasem nawet 90% ich wszystkich przychodów. BDC udzielają pożyczek swoim spółkom portfelowym i robią to na zasadach, przy których polskie chwilówki wyglądają jak pomoc charytatywna dla zagubionych owieczek. Co jest kluczowe w tym naszym pięknym 2026 roku, to, że ponad 95% tych pożyczek ma oprocentowanie zmienne, oparte o stopę referencyjną SOFR powiększoną o marżę kredytową, czyli tak zwany spread. W obecnym świecie, gdzie stopa funduszy federalnych wujka Sama buja się w przedziale od 3,5 do 3,75%, a typowa marża to od 550 do 700 punktów bazowych. Rentowność brutto. Takiego portfela często przeskakuje 10 lub 11%. To jest czysta poezja, stopy idą w górę, a twoja dywidenda puchnie jak brzuch po niedzielnym obiedzie u teściowej. Filar numer 1,5, czyli coś, co tygryski lubią najbardziej. Opłaty i prowizje. BDC nie tylko pożyczają kasę, ale zachowują się jak małe banki inwestycyjne. Kasują dłużników za wszystko. Za samo zorganizowanie finansowania, za to, że ktoś chce spłacić dług wcześniej, co nazywamy karą za wcześniejszą spłatę, a nawet za tak zwaną znaczącą pomoc menedżerską, co jest wymogiem ustawowym. To jest genialne. Bierzesz od gościa odsetki, a potem jeszcze wystawiasz mu fakturę za to, że łaskawie powiedziałeś mu, jak ma nie zbankrutować. W Polsce nazwalibyśmy to opłatą za konsultację u szwagra. Tyle, że tutaj to jest całkowicie legalne i sypie groszem do wspólnego worka. I wreszcie filar trzeci, czyli wisienka na tym finansowym torcie, zyski kapitałowe i equity kickers. To jest to, co odróżnia porządne BDC od nudnego banku, w którym pani w okienku patrzy na ciebie, jakbyś jej winien był życie. Liderzy tacy jak Main Street Capital czy Hercules Capital, oprócz tego, że pożyczają firmie kasę, to jeszcze biorą sobie mniejszościowe pakiety udziałów lub Warranty. I teraz wyobraźcie sobie, taka firma, której pożyczyliśmy hajs, nagle wystrzela, idzie na giełdę albo zostaje kupiona przez jakiegoś giganta. Wtedy nasze BDC realizuje zysk kapitałowy, który często ląduje u nas w formie dywidend specjalnych. To jest ten moment, kiedy twoja stopa zwrotu odkleja się od nudnego oprocentowania i leci w kosmos, zostawiając w tyle wszystkich, którzy trzymają kasę na lokatach z oprocentowaniem niższym niż inflacja w czasach największego kryzysu. Pamiętajcie jednak, moje drogie gruchacze, że to nie jest darmowy obiad. Te spółki pożyczają firmom, które mają ratingi na poziomie śmieciowym, czyli poniżej inwestycyjnego. To jest balansowanie na linię. Z jednej strony mamy rekordowe przychody, a z drugiej ryzyko, że któryś z tych biznesów wywinie orła. Ale o tym, jak sprawdzać, czy w szafie nie ma trupów, opowiem wam w segmencie o analizie technicznej. Na ten moment zapamiętajcie, BDC to maszynka, która doi odsetki, kosi prowizję i czeka na złoty strzał w udziałach. To jest potężny miks, który sprawia, że w 2026 roku nie jesteście tylko pasywnymi obserwatorami, ale realnymi graczami na rynku długu prywatnego. No, to skoro już wiemy, skąd biorą się te dolary, to w następnym kroku sprawdzimy, co się dzieje w wielkim świecie, czyli jak makroekonomiczne szambo 2026 roku wpływa na nasz interes. Nie odchodźcie od ekranów, bo zaraz powiem wam, dlaczego ustawa Invest Act to obecnie największy cyrk w Waszyngtonie. No to co, moje kochane gruchacze, czas zanurzyć się w tym makroekonomicznym szambie, w którym aktualnie pływamy w styczniu 2026 roku. Jeśli myśleliście, że wykresy wujka Sama będą zawsze leciały w niebo jak ceny masła przed świętami, to mam dla was kubeł zimnej wody i to taki z lodem prosto z Antarktydy. Obecnie sytuacja wygląda tak. Federalny Komitet Otwartego Rynku, czyli te mądre głowy z Fedu, trzymają stopy procentowe w przedziale od 3,5 do 3,75%. To efekt grudniowej obniżki z 2025 roku, która miała być takim prezentem pod choinkę, ale dla wielu okazała się raczej rózgą. Konsensus rynkowy i te ich słynne kropki, czyli dot plot, sugerują, że w pierwszym kwartale 2026 roku dostaniemy jeszcze jedną obniżkę o 25 punktów bazowych, a potem pauza. Gospodarka Stanów Zjednoczonych balansuje na krawędzi tak zwanego miękkiego lądowania, czyli próbują posadzić tego grubego Airbusa na pasie startowym, modląc się, żeby nie odpadły koła. PKB ma urosnąć o jakieś 2 do 2,5%, a bezrobocie stabilizuje się w okolicach 4,5%. I tu wchodzi nasz ulubiony sport narodowy, wróżenie z fusów. Niektórzy eksperci straszą recesją, dając na nią od 20 do nawet 35% szans. Ale słuchajcie, najnowsze dane od takich gigantów jak Goldman Sachs mówią, że to ryzyko spadło do 20%, bo gospodarka jest twardsza niż schabowy w barze mlecznym po godzinie 18, ale prawdziwy cyrk, moje drogowe gruchacze, dzieje się w Waszyngtonie wokół ustawy o nazwie Invest Act, czyli HR 3383. To jest temat, przy którym połowa inwestycyjnego Twittera dostała już szału macicy. O co chodzi? Ta ustawa ma usunąć opłaty BDC ze wskaźnika AFFI, czyli kosztów funduszy nabytu. Brzmi nudno? No to słuchajcie, przez ten głupi wskaźnik wielkie fundusze instytucjonalne i indeksy omijały BDC szerokim łukiem, żeby nie zawyżać sobie kosztów w prospektach. I teraz najlepsze, w sieci huczy, że ustawa przeszła, hajs płynie, kupujcie rakiety. No i tu wchodzi sówka, cała na szaro i mówi, sprawdzam, frajerzy. Prawda jest taka, że Izba Reprezentantów faktycznie ją uchwaliła w grudniu 2025 roku, ale w styczniu 2026 roku ta ustawa wciąż kwitnie w Senacie i czeka na podpis prezydenta. Twierdzenie, że to już weszło w życie i jutro fundusze emerytalne pompują miliardy w wasze akcje, jest równie wiarygodne jak to, że schudnę od samego patrzenia na sałatkę. Jeśli to w końcu przejdzie, a szanse są spore, to faktycznie może to być strukturalny katalizator, który wyśle wyceny sektora na orbitę, bo otworzy drzwi dla grubasów z Wall Street. Ale na razie mamy styczeń 2026.
I musimy grać tym, co mamy na stole, a nie marzeniami o ustawach, które utknęły w biurokratycznym młynie. Podsumowując to makro szambo. Stopy powoli spadają, co zazwyczaj boli przychody BDC, ale stabilna gospodarka sprawia, że nasi dłużnicy wciąż mają z czego oddawać. To jest taki taniec na linie nad basenem piraniami, dopóki nie ma recesji, jest dobrze. Jak tylko bezrobocie wystrzeli, to wasze dywidendy mogą zaliczyć twarde lądowanie bez spadochronu. Dobra, starczy tego politykowania. W następnym segmencie nauczę was, jak czytać te ich kwartalne wypociny, żebyście wiedzieli, który prezes kłamie w żywe oczy, a który faktycznie ma czym sypać. Lecimy dalej. No dobra, moje drogie inwestycyjne gruchacze, czas na segment czwarty, czyli sowie kompendium analityczne. Skoro już wiecie, że BDC to maszynki do robienia pieniędzy, to teraz nauczę was, jak patrzeć im na ręce, żebyście nie obudzili się z ręką w nocniku, kiedy jakiś prezes w Ameryce postanowi kreatywnie podejść do faktów. To jest wasza deska rozdzielcza, jak w starym Passacie, tylko zamiast kontrolki świec żarowych mamy tu wskaźniki, które mówią, czy zaraz nie wywali nam silnika. NAV, wartość aktywów netto, czyli ile naprawdę wart jest ten kurnik. NAV, czyli Net Asset Value, to w skrócie wartość księgowa aktywów netto przypadająca na jedną akcję. Wyobraźcie sobie, że sprzedajecie wszystko, co spółka ma, spłacacie długi i to, co zostaje, dzielicie na wszystkich akcjonariuszy, to jest właśnie wasze NAV. Dla sówki trend jest ważniejszy niż sam poziom. Jeśli NAV rośnie, jak w przypadku Main Street Capital, który w trzecim kwartale 2025 roku urósł o 7,2% rok do roku, to znaczy, że zarząd wie, co robi i buduje realną wartość ponad wypłacaną dywidendę. Ale jeśli NAV spada, jak w Golub Capital, gdzie w trzecim kwartale 2025 roku zaliczyli zjazd o 4 centy na akcję, to zapalcie sobie czerwoną lampkę. Może to oznaczać, że w szafie zaczynają gnić jakieś trupy, czyli pożyczki, których nikt nie chce spłacać. NII, czysty zysk operacyjny, paliwo dla waszych dywidend. NII, czyli Net Investment Income, to jest wasz święty graal. To czysta kasa, która zostaje po odjęciu kosztów zarządzania i odsetek od przychodów z pożyczek. Pamiętajcie, to właśnie z NII wypłacana jest regularna dywidenda. Zasada jest prosta. Pokrycie dywidendy musi wynosić więcej niż 100%. Taki Ares Capital w trzecim kwartale 2025 roku miał pokrycie na poziomie 104%, bo zarobił 50 centów na akcję, a wypłacił 48 centów. To jest margines bezpieczeństwa, który sprawia, że śpicie spokojnie, zamiast sprawdzać co 5 minut kursy walut. Non-accrual, czyli pożyczki, które poszły na spacer i nie wróciły. To jest wskaźnik jakości portfela, czyli tak zwane pożyczki niepracujące. Jeśli firma spóźnia się ze spłatą powyżej 90 dni, trafia na listę wstydu. Patrzymy zawsze na wartość godziwą, czyli fair value. Złoty standard to poziom poniżej 1%, czym chwali się na przykład TSLX z wynikiem 0,6%. Jak widzicie w raporcie, wynik powyżej 2 lub 2,5% to znaczy, że w portfelu zaczyna się robić gęsto od problemów i wasz kapitał może zostać zjedzony przez odpisy. Spillover, finansowy zaskórniak na czarną godzinę. To jest dochód, który spółka wypracowała, ale nie wypłaciła go w poprzednich latach. BDC może go przenieść na kolejny rok jako poduszkę finansową. To pozwala utrzymać dywidendę nawet wtedy, gdy kwartał jest tak słaby, jak występ polskiego skoczka na mamucie. Ares Capital i Hercules Capital to królowie chomikowania. Mają ogromne rezerwy spillover, więc nawet jak Fed przytnie stopy, oni wciąż mają z czego sypać groszem. P i K Income, Dochód widmo, którego nie chcecie widzieć za dużo. PIK, czyli Payment in Kind, to odsetki, których dłużnik nie płaci gotówką, tylko dopisuje się je do jego długu. Z jednej strony to narzędzie wzrostu, ale z drugiej często maskuje fakt, że firma portfelowa nie ma ani centa przy duszy. To jest tak zwany fantomowy dochód, niby jest w księgach, ale nie opłacisz nim rachunku. Jeśli udział PIK w całkowitym dochodzie przekracza 10 do 15%, to uciekajcie, gdzie pieprz rośnie, bo to sygnał, że spółki portfelowe są na finansowej, intensywnej terapii. Dźwignia, leverage, miecz obosieczny. Zgodnie z ustawą SBCAA z 2018 roku BDC mogą pożyczać do 2 dolarów na każdego dolara własnego. Ale porządne firmy, które nie chcą skończyć jako bohaterowie smutnych artykułów, trzymają się konserwatywnie w przedziale od 0,90 do 1,25. Ares Capital ma dźwignię netto 1,02, co daje im jeszcze mnóstwo miejsca na nowe interesy. Wysoka dźwignia przy spadających stopach to proszenie się o kłopoty, bo koszty długu samej spółki mogą zjeść marżę szybciej, niż wy zjecie darmowe koreczki na otwarciu nowej Biedronki. No, moje gruchacze, teraz macie w ręku kompas. W następnym segmencie zrobimy wielkie starcie tytanów i sprawdzimy, kto w tym świecie jest błękitnym chipem, a kto śmierdzącym trupem, któremu nawet nowa ustawa nie pomoże. No dobra, wy moi inwestycyjni napaleńce, czas na segment piąty, czyli wielkie starcie, błękitne chipy kontra śmierdzące trupy. Skoro już wiecie, jak ta maszynka działa, to teraz sprawdzimy, kto w tym amerykańskim cyrku jest dumnym lwem, a kto tylko smutnym klaunem, który próbuje wam opchnąć watę cukrową przyprawioną stratą kapitału. Rozdzielimy ziarno od plew, czyli porządne spółki od tych, które nadają się jedynie do ozdabiania wykresów w podręcznikach pod tytułem Jak nie zarządzać pieniędzmi. Waga ciężka, czyli królowie balu. Tier 1. Zaczynamy od elity, czyli spółek, które są tak stabilne, że mogłyby służyć jako fundamenty pod pałac kultury. Ares Capital Corporation, ARCC, to jest niekwestionowany lider i taki błękitny chip sektora. Mają w portfelu aż 587 spółek, co daje im taką skalę, że wiedzą o amerykańskiej gospodarce więcej niż prezydent po trzeciej kawie. Ich czysty zysk operacyjny na akcję w trzecim kwartale 2025 roku wyniósł 0,50 dolara, co przy dywidendzie 48 centów daje pokrycie na poziomie 104%. Wartość aktywów netto, czyli nasze NAV, wzrosła do 20 dolarów i 1 centa. To jest firma, która ma rezerwy spillover na poziomie 1 dolar i 26 centów na akcję. Taki finansowy bunkier na wypadek, gdyby rynek postanowił strzelić focha. Main Street Capital MAIN. To jest taka luksusowa księżniczka, za którą wszyscy szaleją, chociaż jest potwornie droga. Ich model to hybryda. Nie tylko pożyczają kasę, ale niemal zawsze biorą udziały w firmach, którym pomagają. Wypłacają dywidendę co miesiąc, co dla polskiego inwestora jest jak regularna dostawa świeżych bułeczek pod drzwi. Ich NAV to rekordowe 32 dolary i 78 centów. Ale uwaga, ta spółka jest handlowana z ogromną premią, czasem nawet od 50 do 90% powyżej wartości aktywów, to znaczy, że płacicie za nią jak za zboże w czasie suszy. Jak przyjdzie korekta, ta premia może wyparować szybciej niż obietnice przedwyborcze. Blackstone Secured Lending, B-X, S, L. Jeśli boicie się ryzyka tak bardzo jak wizyty u dentysty, to jest coś dla was. Prawie 98% ich portfela to dług senioralny, zabezpieczony na pierwszym miejscu. Ich wskaźnik pożyczek niepracujących, czyli ten straszny non-accruals, to zaledwie 0,1%. To jest poziom tak niski, że w statystyce nazywa się go błędem pomiaru. Pokrycie dywidendy wynosi 106%, a dźwignia to bezpieczne 1,15. Biedaszyb i inwestycyjna patologia.
Tier 2 i 3. A teraz przechodzimy do piwnicy, gdzie światło dociera rzadko, a zapach zgnilizny czuć już z daleka. FSKR Capital, FSK. To jest taki gigant, który niby jest duży, ale rynek wycenia go z dyskontem sięgającym ponad 30% do wartości aktywów. Dlaczego? Bo ich pokrycie dywidendy to marne 81%, zarabiają 57 centów, a obiecali wypłacić 70. Efekt: cięcie dywidendy o 19 centów. To jest taka okazja, która śmierdzi na kilometr. Kupujecie tanio, ale dostajecie portfel pełen problemu. Prospect Capital, PSEC, klasyka gatunku. Firma znana z tego, że częściej drukuje nowe akcje poniżej wartości netto niż przeciętny student kseruje notatki przed sesją. Ich historyczne problemy z jakością portfela to legenda. Pożyczki niepracujące sięgały tam kiedyś ponad 8% kosztu. Choć ostatnio niby się poprawili i zjechali do 0,6%, to ich reputacja jest tak nadszarpnięta, że inwestowanie tam przypomina randkę z osobą, która już 5 razy przypadkiem ukradła wam portfel. Goldman Sachs, BDC, GSBD. Niby marka premium, wielkie logo, złote klamki, ale w środku erozja wartości aktywów netto. Ich NAV leci w dół od kilku kwartałów, a dywidenda została ścięta z 45 do 32 centów. To dowód na to, że nawet z wielkim nazwiskiem można koncertowo spaprać robotę, jeśli pożycza się pieniądze ludziom, którzy zamiast biznesu mają w głowie tylko wiatr. No i jak, moje gruchacze? Wybór należy do was. Możecie kupić bilet do pierwszej klasy i cieszyć się widokami, albo próbować przejechać się na gapę w wagonie z węglem, licząc na to, że nikt was nie wyrzuci. Ja tam wolę bezpieczne odsetki od ARCC niż modlenie się, żeby PSEC znowu nie rozwodnił moich akcji. W ostatnim segmencie powiem wam, jak złożyć to wszystko w sensowną strategię na 2026 rok i czy w ogóle warto teraz pakować w to kasę. Chcecie wiedzieć, czy brać, czy uciekać? Zapraszam dalej. No i co, moje drogie inwestycyjne gruchacze, czas na wielki finał naszej sagi o BDC. Jesteśmy w połowie stycznia 2026 roku i pora zdecydować. Wchodzimy w to z całym korytem, czy uciekamy, gdzie pieprz rośnie, zanim rynek nam spuści łomot. Sytuacja na salonach finansowych to obecnie ostrożny optymizm z silną selektywnością. To taki elegancki sposób na powiedzenie, że albo wybierzesz błękitnego chipa, albo obudzisz się z portfelem pełnym wirtualnych kamieni. Trzy scenariusze, czyli co nam wróżą z fusów na 2026. Sówka przeanalizowała te wszystkie mądre wykresy i ma dla was trzy drogi, którymi może pójść ten cyrk. Scenariusz bazowy. Miękkie lądowanie. 55% szans. Fed tnie stopy tylko raz do poziomu 3,25 do 3,50%. Gospodarka USA rośnie o stabilne 2%, a inflacja grzecznie siedzi w celu. Dla was oznacza to solidny zwrot na poziomie od 8 do 10%, oparty głównie na dywidendach. Ceny akcji kręcą się wokół wartości aktywów netto, czyli NAV, a wy możecie spokojnie planować wakacje w Mielnie. Scenariusz negatywny, twarde lądowanie, 25% szans. Bezrobocie wystrzela powyżej 5%, a Fed w panice tnie stopy do 2%, żeby ratować co się da. To jest tak zwane podwójne uderzenie. Spadające stopy tną wasze przychody, a recesja sprawia, że dłużnicy nagle zapominają, jak się robi przelewy. Spodziewajcie się cięć dywidend i spadków cen akcji o 15 do nawet 25%. Wtedy uciekacie do jakościowych portfeli szybciej niż sąsiad przed komornikiem. Scenariusz pozytywny. Złotowłosa gospodarka, 20% szans. Gospodarka USA dostaje turbo doładowania i rośnie powyżej 3%. Fed trzyma stopy wysoko, bo inflacja wraca. To jest sytuacja idealna. Wysokie stopy pompują wasz zysk operacyjny, czyli NII, a silny rynek sprawia, że firmy portfelowe spłacają wszystko co do centa. Wtedy wasz całkowity zwrot przeskakuje 15%, a wy czujecie się jak królowie życia. Sowia, lista kontrolna, zanim klikniesz kupuj, zanim wyślecie swoje ciężko zarobione cebuliony za ocean, przejdźcie przez te 12 punktów, żebyście potem nie gruchali z żalu. Trend NAV ma być stabilnie lub w górę przez ostatnie 3 lata. Jak spadło o więcej niż 5%, do widzenia. Pokrycie dywidendy. Zarobek na akcję czyli NII, musi być większy niż dywidenda. 100% to absolutne minimum. Non-accruals, trupy, wartość godziwa pożyczek niepracujących ma być poniżej 1,5%. Powyżej 2% to już kryminał. Dług senioralny. Ponad 80% portfela ma być zabezpieczone na pierwszym miejscu. Wycena P przez NAV, kupowanie z premią powyżej 20% to sport dla odważnych lub szalonych, jak przy MAIN. Z kolei dyskonto powyżej 20% to znak, że rynek widzi tam niezły syf. Struktura opłat. Sprawdźcie, czy zarząd nie goli was bardziej niż fryzjer przed weselem. Szukajcie zapisu Look Back Provision, który chroni was przed płaceniem premii, gdy spółka traci. Koncentracja i PIK. Pierwsza dziesiątka inwestycji ma zajmować mniej niż 25% portfela. Dochód bezgotówkowy, fantomowy, ma być mniejszy niż 10 do 12% całości. Zapadalność długu. Czy firma ma kasę na spłatę swoich obligacji, które zapadają w tym roku? Zarządzanie i historia. Czy to model wewnętrzny jak w MAIN, który jest tańszy i jak się zachowali, gdy świat płonął w 2020 roku? No i czy mają rezerwę spillover? Werdykt sówki. Czy to ma sens? Jeśli jesteście świadomymi graczami, którzy szukają dywidendy na poziomie od 9 do 11% i nie dostaniecie zawału, gdy cena spadnie o 20% w tydzień. To BDC w 2026 roku są dla Was, ale jeśli traktujecie te akcje jak bezpieczne obligacje, to lepiej idźcie na lody, bo tu możecie się sparzyć. To są akcje, a nie lokata u cioci na imieninach. No i teraz najważniejsze, jak nie dać się zrobić w balona przy wycenie. Weźmy nasz kochany Main Street Capital. Jego wartość aktywów netto wynosi obecnie 32 dolary i 78 centów. Ale ponieważ wszyscy go kochają, jest handlowany z premią, która często przekracza 1,90 raza tej wartości. To oznacza, że cena akcji to ponad 62 dolary. Żebyście zrozumieli to na chłopski rozum, to tak, jakbyście kupowali kawalerkę centrum Warszawy. Rzeczoznawca przychodzi i mówi: panie, ten lokal jest wart dokładnie 500 tysięcy złotych. To jest wasze NAV. Ale deweloper patrzy wam w oczy i bez mrugnięcia woła 950 tysięcy, bo prestiżowa lokalizacja i ładne kafelki w lobby. Pytanie brzmi, czy te kafelki są warte dodatkowe 4,5 stówki? W świecie BDC zawsze liczcie, czy nie przepłacacie za bilet do raju, bo jak sentyment się zmieni, to zostaniecie z drogim mieszkaniem, którego nikt nie chce odkupić za taką kasę. Strategia na ten rok? Co kwartał sprawdzajcie kropki Fedu, zmiany w nim trupiarni i czy prezesi nie drukują nowych akcji poniżej wartości netto, bo to jest grzech główny, za który należy się banicja z portfela. No i to by było na tyle. Macie merytorykę, macie humor, teraz marsz do analizy i niech wasze dywidendy puchną jak portfele bankierów z Wall Street. Jedna sprawa, nie jestem doradcą inwestycyjnym, nie mam licencji, certyfikatów ani magicznej kulki. Także wszystkie inwestycje robisz na własną odpowiedzialność, a materiał to wnioski. Sówki.